W świecie, który często wydaje się surowy i bezlitosny, mały akt dobroci może wiele zmienić. Decyzja pewnej kobiety, by dać bezdomnej dziewczynce jedzenie i pieniądze, zmieni ich życie w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażały. Kobieta o imieniu Elizabeth mieszkała w małym miasteczku na obrzeżach miasta. Była życzliwą i hojną duszą, która zawsze miała uśmiech na twarzy i pomocną dłoń dla każdego potrzebującego. Pewnego dnia, gdy wracała do domu ze sklepu spożywczego, zobaczyła młodą, bezdomną dziewczynę siedzącą na chodniku ze spuszczoną głową, wyglądającą na smutną i bardzo potrzebującą posiłku. Zastanawiała się, co przeszła ta młoda dziewczyna. Elizabeth nie mogła znieść myśli, że ktokolwiek musiał przejść przez takie trudności samotnie, zwłaszcza młoda dziewczyna. Gdy Elizabeth zbliżyła się do dziewczyny o imieniu Sara, zauważyła, jak szczupło i krucho wyglądała. Jej włosy były tłuste, a ubrania podarte i brudne. W jej oczach widać było smutek i wyczerpanie. Elizabeth Hart podeszła do niej. Wiedziała, że musi zrobić coś, aby jej pomóc. Kiedy Elizabeth zaoferowała Sarze jedzenie i wodę, zobaczyła, jak twarz dziewczyny rozjaśniała się z zaskoczenia i wdzięczności. Było jasne, że nie jadła od dłuższego czasu. Gdy siedziały razem i rozmawiały, Elizabeth uważnie słuchała historii Sary. Zasmuciło ją, że dziewczyna uciekła od znęcającej się nad nią rodziny i od tamtej pory żyła na ulicy. Sara nie miała kogo prosić o pomoc. Była zmuszona żebrać o jedzenie i pieniądze, aby przeżyć. Elizabeth poczuła głęboki smutek z powodu Sary. Czuła, że dając jej trochę pieniędzy i słowa otuchy, może jej chociaż trochę pomóc. Elizabeth wyciągnęła z torebki banknot o nominale $20. Dała go Sarze. To była cała gotówka, jaką miała przy sobie, ale miała przy sobie dwie duże torby z artykułami spożywczymi. Z radością pozwoliła młodej dziewczynce wybrać kilka artykułów. Sara z wdzięcznością wybrała dwa kawałki owoców i batonik. Czuła, że biorąc więcej wykorzystałaby dobroć Elizabeth. Nie mogła wziąć niczego, co wymagałoby gotowania. Wracając do domu, Elizabeth miała nadzieję, że Sara znajdzie wyjście ze swojej sytuacji i że ktoś inny okaże jej życzliwość. Po drodze Elizabeth nie mogła przestać myśleć o spotkaniu. Zastanawiała się, czy mogła zrobić coś więcej, by pomóc Sarze. Modliła się, by los jej sprzyjał. Przez lata Elizabeth często myślała o Sarze. Miała nadzieję, że udało jej się znaleźć lepsze życie dla siebie, ale życie toczyło się dalej. Elizabeth miała własną rodzinę, o którą musiała się troszczyć. Wyszła za mąż i urodziła córkę, której dała na imię Emily. Emily była bystrym i szczęśliwym dzieckiem, zawsze ciekawym otaczającego ją świata.
Ale kiedy miała kilka lat, zdiagnozowano u niej rzadką chorobę, która dotknęła jej nogi. Nagle nie była w stanie chodzić. Lekarze powiedzieli Elizabeth, że potrzebuje operacji. Elizabeth była zdruzgotana tą wiadomością. Operacja kosztowała dużo pieniędzy, a ona nie wiedziała, jak mogła sobie na nią pozwolić. Elizabeth była zdesperowana, by znaleźć sposób na sfinalizowanie operacji córki. Ona i jej mąż spędzili wiele bezsennych nocy, zastanawiając się, skąd wezmą pieniądze. Wtedy wpadła na pomysł, by rozpocząć internetową akcję charytatywną. Wiedzieli, że to bardzo ryzykowne, ale była gotowa spróbować wszystkiego, by pomóc swojej córce. Elizabeth udostępniła kampanię w mediach społecznościowych oraz wśród rodziny i przyjaciół. W miarę upływu dni Elizabeth otrzymała kilka darowizn, ale nie były one wystarczające do pokrycia kosztów operacji. Zaczęła tracić nadzieję, że nigdy nie będzie w stanie zebrać wystarczającej kwoty. Wtedy lokalne wiadomości dowiedziały się o jej historii. Postanowiły pokazać ją w wieczornych wiadomościach. To było kołem ratunkowym dla kampanii Elizabeth. Ludzie z całej społeczności zobaczyli jej historię, byli poruszeni. Zaczęły wpływać darowizny. Elizabeth była poruszona życzliwością nieznajomych, ale nie wiedziała, że przed nią jeszcze długa droga, zanim będzie stać ją na operację. Nie wiedziała jednak, że pewna wyjątkowa osoba śledziła jej historię w wiadomościach. Postanowiła zrobić wszystko, co w jej mocy, aby jej pomóc. Sara przeszła długą drogę od czasów, gdy była bezdomna. Dzięki odrobinie szczęścia i ciężkiej pracy ułożyła sobie wygodne życie, zbudowała odnoszące sukcesy imperium biznesowe. Teraz była właścicielką kilku restauracji w całym stanie i stała się dość zamożna. Sara chciała odwiedzić Elizabeth, pomóc jej za jej dobroć. Wyszukała jej imię w książce telefonicznej, zadzwoniła do niej. Na początku Elizabeth nie wiedziała, kto dzwoni. Głos wydawał się znajomy, ale nie mogła go rozpoznać. Sara powiedziała jej, kim jest. Poprosiła Elizabeth o spotkanie w restauracji w mieście. Nie wyjaśniła dlaczego. Elizabeth była bardzo szczęśliwa, że usłyszała to od młodej kobiety, która często była w jej myślach i modlitwach, ale nie wiedziała, czego może się spodziewać po spotkaniu. Była bardziej niż chętna pomóc kobiecie, jeśli tego potrzebowała, ale miała tak wiele zmartwień, że nie była pewna, co jeszcze może zrobić, aby jej pomóc. Postanowiła iść i zaufać losowi. Elizabeth dotarła do restauracji. Nie mogła przestać się zastanawiać, dlaczego Sara odezwała się do niej po tylu latach.
Czy był to tylko zbieg okoliczności, czy kryło się pod tym coś więcej? Wzięła głęboki oddech, weszła do restauracji. Gdy usiadła przy stoliku z Sarą, Elizabeth uderzyło, jak bardzo zmieniła się ta dziewczyna. Wyglądała teraz inaczej, niż gdy widziała ją ostatni raz. Nie była już młodą i rozczochraną dziewczyną. Sara była teraz ubrana w najlepsze ubrania. Emanowała pewnością siebie. Rozmawiały przez chwilę, opowiadały o swoim życiu. Sara wyjaśniła Elizabeth, jak bardzo jej akt życzliwości tamtego dnia, 12 lat temu, zainspirował ją do wyjścia z trudnej sytuacji. Elizabeth dowiedziała się, że Sara stała się odnoszącą sukcesy bizneswoman. W rzeczywistości Sara była właścicielką restauracji, w której właśnie jedli. Nagle dla Elizabeth stało się jasne, dlaczego byli tam traktowani jak członkowie rodziny królewskiej. Od momentu, gdy weszli do restauracji, byli eskortowani do najlepszego stolika. Elizabeth pogratulowała Sarze wspaniałego osiągnięcia i przezwyciężenia trudności w jej życiu. Sara zarumieniła się, poczuła falę ekscytacji. Elizabeth nie mogła jednak pozbyć się wrażenia, że to spotkanie miało coś w sobie więcej. Czekała, aż Sara wyjawi, dlaczego poprosiła o przybycie. W końcu poruszyła ten temat. Wyjaśniła, że zapłaciła za operację Emily, aby mogła znów chodzić i odzyskać swoje życie. Elizabeth była w szoku. Podziękowała młodej kobiecie. Nigdy nie myślała, że dziewczynka, której pomoże wiele lat temu, dając $20 i trochę jedzenia, pomoże jej w najgorszym dla siebie okresie swojego życia. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że historia Wam się spodobała. Do usłyszenia już wkrótce.